Uśmiech.
Uśmiech!
Ja, patrz, mama. O. Hej, konik uśmiech. Auto uśmiech.
Zasłaniasz paluchem. Czekaj, tak. Mm. Tak musisz trzymać, tak trzymaj.
Trzymaj.
Mhm. Nie, tak musisz.
Tak.
Albo tak.
Tak. Konik, hej. Konik, hej.
Hej!
Uśmiech, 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 uśmiech. Uśmiech. Uśmiech, uśmiech, uśmiech.
Uśmiech?
Uśmiech.
Uśmiech.
Uśmiech, uśmiech. Odgrywałem.
Nagrywałeś?
Chodź, idziemy.
Jest dzisiaj dwudziestego trzeciego kwietnia, jeśli dobrze liczę. I właśnie idę na korki z matmy. Wiem, że trochę późno, ale lepiej późno niż wcale. Umówiłam się na jedne dodatkowe korki, żeby pani mi jeszcze rozjaśniła rzeczy, których nie ogarniam przy robieniu arkuszy. Więc lecę i widzimy się później. Mam godzinę, właśnie wyszłam z korków, strasznie mi świeci. Mm, ale już pod koniec się wyłączyłam, bo no przerobiłyśmy trzy arkusze. W sensie tak, wiadomo, że tak tylko omawiając, nie, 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 nie zrobiłam każdego zadania w godzinę, bo by się chyba nie dało. E, ale powiem wam, że idę jeszcze raz sobie dosłownie przed maturą drugiego i mam totalny chill aktualnie o to, czy zdam, czy nie zdam. Bo mm, powiem wam szczerze, jak sama robiłam arkusze, to były zadania, których nie rozumiałam i dzisiaj właśnie przytoczyłam e, te przykłady, których e, nie do końca, które nie do końca e, byłam w stanie zrobić mm, i nie wiedziałam, czy robię to dobrze, więc przerobiłyśmy sobie podobne zadania, e, przejrzałyśmy sobie właśnie trzy arkusze. E, muszę sobie wydrukować wzory i się nauczyć, gdzie są jakie wzory, bo po prostu mi się to przyda, e, żeby zrobić to szybciej e, i się nie stresować. E, więc no tak naprawdę zostało mi e, wydrukowanie tych wzorów mm, i ogarnięcie sobie, gdzie co mniej więcej jest i jakie wzory są, e, bo zdarza się tak, że na przykład na coś, na coś jest wzór, a ja nie mam tego świadomości, więc liczę dookoła. E, ale no, no jakby mając dwa lata przerwy, W nauce matematyki wydaje mi się, że i tak jest git, więc e, na chillu ogarnę i myślę, że może napiszę lepiej niż na trzydzieści procent, ale nie chcę zapeszać, więc nie wiem, może się okaże, że będzie mega trudna matura i jestem, więc <laughs> nie zapeszam, ale czuję, nie, nie stresuję się po prostu już, a jeszcze sobie pójdę raz właśnie, bo przerabiam arkusze, to czego nie będę potrafiła, to e, przyniosę i wtedy już myślę, że będzie e, w ogóle super.
Cieplutko, trochę ogrzewanie jest.
No, chcę widzieć pewnie.
To ta, te klimy nie potrzeba nawet. Klimy nie potrzeba.
Nie!
Przewietrzenie jest.
Sowy!
Łabędź.
Gąski!
Nie, gąski.
Tu są gaz.
Kolorowe gąski!
O, dziki. Z Afryki.
Hej, hej, witam Was już z Polski. <laughs> Normalnie. Normalny dzień. Jest godzina jakoś dziesiąta, odgrzewam sobie wczorajszą kawę, bo nie chce mi się robić nowej. Siadam do pracy, później w ogóle jadę robić dziarę, więc kolejna jakby praca i strasznie mi się nie chce, bo jest okropna pogoda, pada deszcz, no ale muszę spakować leżankę i wszystko i jechać, bo jednak opłaca mi się jechać. E, <laughs> więc no, dzisiaj właśnie robię dziarę, e, ale zanim to jeszcze zacznę sobie montować vloga z Rzymu. A nie, nie zacznę, bo nie mam MacBooka. To muszę poczekać, aż Piotrek wróci z Wrocławia i wtedy zacznę montować <laughs> vloga z Rzymu. E, lud ekipy dzisiaj kończy roczek, właśnie Tomek mi wysłał, e, dlatego też się do Was odezwałam, bo weszłam na Instagrama i zobaczyłam właśnie te wspomnienia sprzed roku. E, dobra, lecę pakować paczki, coś tam ogarnąć YouTube'ka, maila i zaraz tak muszę wyjeżdżać na tą dziarę, więc y, dosłownie piję kawusie i y, parę rzeczy lecę.
Jak góral te manewry, tu w czole diamenty, jak Uzi być jebnięty.
Hej, hej, właśnie jadę na paznokcie, jest y, ósma. Śmieciarka <laughs> akurat przyjeżdżała, ale dobra, już przyjechała. Piotrek jeszcze śpi, zaprowadziłam Rocha, jadę na paznokcie, bo Nastia później jedzie na zajęcia na uczelnię, więc powiedziała, że może mnie przyjąć y, w tym miesiącu już tylko tak o takiej porze, więc trochę wyglądam jak menel, ale <laughs> jadę. Muszę skrócić paznokcie z pewnych względów, lekko, no na pewno wiecie, nie będą krótkie, ale trochę chcę skrócić ze względu na pracę i coś jeszcze. I jeszcze nie wiem jakie, ale to wszystko się dowiemy razem, bo wybiorę pewnie u Nasty.
Wiesz, ja do... Wyjechałam trochę szybciej, więc mam więcej czasu. I stwierdziłam, że podjadę sobie do Żabki, bo nic jeszcze nie jadłam. No i jakby wiedziałam, że tu jest Żabka, ale okazało się, że ta Żabka jeszcze jest w trakcie robienia, w sensie tam nic nie ma w środku. Jest napisane szósta dwudziesta trzecia na siedem, ale w środku nawet regałów nie ma. W ogóle to jest napisane: otwórz Żabkę i osiągnij dwadzieścia tysięcy przychodu miesięcznie. A podobno na Żabkach wcale się nie zarabia dużo, z tego co słyszałam. Więc nie wiem, te dwadzieścia tysięcy to skąd oni wzięli. Hej, hej, ja już po paznokciach prezentują się tak. Mega fajne. E, <laughs> Nast- w sumie nie wiedziałam jak zawsze, co chcę. Nastia ostatnio robiła takie, e, jak te dwa, wszystkie koleżance. I właśnie zobaczyłam zdjęcie i powiedziałam, że chcę takie e, dwa, a resztę czarne. Mm, W ogóle Nastia mi zrobiła takie pierożki ukraińskie, więc przy okazji zjadłam śniadanko. Teraz wracam, bo mój chłopak <laughs> przed chwilą mi napisał, że wstał i gdzie ja jestem. Więc jadę do domu. E, będę dzisiaj montowała film, bo został mi jeszcze ła, do zmontowania ostatni vlogas z Rzymu. Nie wiem, kiedy w ogóle te vlogi wlecą, bo mam teraz tyle filmów z Rzymu, jeszcze chcę jakieś stacjonarne takie filmy nagrać. Mm, ale to chyba jutro. Więc, więc nie wiem, dobra, lecę. Powinno się rozłączyć. Halo. Zawsze mi się wyłączało nagrywanie w Audi, jak odpalałam i się łączyło z transmiterem. Dobra. Nic nie jedzie, zaraz spadnie ten telefon. Ej, jak się trzyma! Ja normalnie mogę nagrywać vlogi z tego. Zarąbiście, to jest taka półeczka. W ogóle powiem wam, że to auto jest mega fajne. I myślę nad sprzedażą Audi i kupieniem czegoś tańszego sobie. I taka Kia Ceed z taką półeczką do nagrywania vlogów. Tylko no cała jest akurat stara strasznie, ale się pewnie nowe nie mają takiego radia jak to z półeczką. Ale no generalnie, generalnie myślę o kupieniu czegoś tańszego albo w ogóle poruszaniu się komunikacją miejską, bo niedługo się będę przeprowadzać i będę miała lepszą komunikację miejską. Nie będę potrzebowała po prostu sobie samochodu, więc no, zobaczymy. Dobra, gadam e, rzeczy, które nie...
Mówię rzeczy, których nie powinnam mówić, bo zdradzam. Tajemnicę. O, dobra, Nastia wrzuciła zdjęcie, muszę zobaczyć. Zadzwoniłam do mojego chłopaka i mówię: ej Piotrek, nie sprawdzaj Instagrama ani Snapa, bo chcę zobaczyć twoją reakcję na nowe paznokcie, bo zawsze robię reakcję na nowe paznokcie. Więc we'll see. Au! Jesteś gotowy, by zobaczyć moje nowe paznokcie?
Nie. Nie. A mam być? Ej, mega śliczne.
Tak, podobają ci się?
Ej, są cudne. Te mi się chyba podobają najbardziej. Ze wszystkich, które miałem do tej pory.
No i G. Serio?
Mhm.
A nie, nie są mroczne?
Serio? Nie. Pasują do twojego serca. <laughs>